Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Anna Samusionek pochwali Basi córek. Ma niecodzienną pasję. Anna Samusionek, czterdzieści sześć lat. Kilka lat temu toczy batalię z byłym M M Krzysztofem Zuberem o córkę Angelik piętnaście lat. Relacja aktorki z córk nie były wówczas najlepsze. Na S Z C Z, cie to ju kreska przeszbo. Gwiazda na Wspólnej pochwali Basi w banie radosnym zdjęciem z córk na Instagramie. Angelika Zuber od jakiego czasu trenuje boks w Akademii Walki w Warszawie pod okiem samego wicemistrza olimpijskiego Pawła Skrzecza, sześćdziesiąt jeden lat. Z postępów córki bardzo dumna jest Anna Samusionek. Pasja twojego dziecka nie zawsze musi być twoj. Ale zawsze warto je wspiera. A przy okazji P K z dumy, napisała aktorka na Instagramie. Przypomnijmy, kreska E jeszcze kilka lat temu Anna Samusionek walczy z byłym M M o prawa opieki nad córk. Po wybuchu afery we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Angelika Zuber zmuszona była do przebywania w domu dziecka, rodzinie zastępczej i pogotowiu opiekuńczym. Na S Z C Z, cie aktorka odbudowa ba dobre relacje z córk i teraz jest sobie bliskie. Angelice serdecznie gratulujemy i kreska życzymy sukcesów w boksie.